Siema. Jak tam? Jak tam sprawy żniwne? Wjechaliście już z czymś? Jakieś koszonko? Jęczmienie? Kto zaczął chwalić się tutaj w komentarzach? Szybko, szybko. Co, tyle kontaktów dostałem i co?
No i zanim zrobiłeś, to ja zrobiłem, nie?
Zanim zdążyliśmy do kogoś zadzwonić?
To już gotowy.
Nie no, Kuba, dobra, przestań. Nie wszystko ty zrobiłeś.
<laughs>
Tato Józef.
Wałek.
Wał, całe wykonanie. Ale tutaj zaszalał.
Ślimak gotowy. Trochę był. Reszta odzysk.
Ten kawałek jest z poprzedniego ślimaka. Taki mieliśmy. No i jak praktycznie wszystko jest zrobione na wzór tego wału.
I nawet trochę starego zostało.
O, i nawet stary został. No i będziemy próbę zaraz robić, włożymy to i no i trzeba będzie zobaczyć, czy nie ma bicia. Chociaż bardzo dziękuję za wszystkie kontakty, jakie tutaj... O, już pada. A niech pada, nie przeszkadza mi to. Za wszystkie kontakty, które tutaj wysłaliście. Odnośnie John Deere'a to samo. Zaraz będę ten temat też sobie tutaj ogarniał. No tutaj mój tato jednak jest z takiej mechanizacji, z tego, żeby coś dorobić, przetoczyć. Bardzo dobry, bardzo dobrze w tym się czuję. A ja pytałem was o pomoc, prosiłem, tylko z tego powodu, że po prostu on nie musiał tego robić, ale <laughs> zanim cokolwiek zdążyłem, to już tak, pojechał po rurę, rurę kupił, coś tam zaczął przetaczać. No i jak sami widzicie, efekt końcowy na załączonym obrazku. Czy ona jest przesunięta do maksymalnie?
Nie, no jest ten.
Ślimak opanowany. Wygląda na to, że jest opanowany. Włączyliśmy go. Dosłownie bardzo mały luzik, że to sobie to koło ma jakieś małe bicie, ale to w porównaniu to co było. Tam był problem, bo miało tak duże bicie, że łańcuch spadał pod obciążeniem. Jest dobrze. Czujnik tutaj końcówkę, kabelek elektryczny zaizolowałem, dorobiłem końcóweczkę, wpiąłem. Klima. Adrian mówił, żeby go na zewnątrz wziął i trochę niech pochodzi. To jest...
Ja czekam na komentarz lokalny pręt.
No niby chłodzi. Trzeba koło napompować. Jak myślicie, od czego to? Prawie tak duże jak z tyłu. O. Da ślina. Wszystko dobrze.
Ania musi mi na ślinę uwierzyć, że będzie to chodzić. Pozamykane.
Znowu JCB na kanale.
No, ale coś tutaj. Albo są poprzeciągane gwinty.
A to czy po kolei, wiesz, jedno wykręcić i złapać.
Gwinty są zjechane i się już nic nie będzie wkręcać. Z takich jeszcze drobniejszych tematów to rozrusznik się tam lekko spiekł i się zaczął grzać. Ogólnie tam jest do regeneracji temat szczotki, ale trzeba było zamówić, no i tak na sztukę jest przykręcony. Znaczy była taka akcja, gdzie już coś się stało. I pamiętam, że wtedy mówiłem, że go w wolnej chwili zregenerujemy. No. To taki mały serwis przed wieczornym pryskaniem. Buraczki, chwościk. Jedno pole z kukurydzą też tam jeszcze. Pierwsze mikro dopiero wjeżdża. Pierwsze i ostatnie, na to wygląda. No i trzeba przejrzeć cały ciągnik, żeby to jakoś jechało. Bo przy JCB to nie wiadomo nigdy. Dzisiaj nie będzie nic o JCB. Tak a propos tych pięknych łąk. Co to za dźwięki? Pięknych łąk kwietnych, które mam u siebie na burakach cukrowych. Jadę powbijać tabliczki, chociaż może trochę będę skakał, bo najpierw z Anią musimy pojechać na budowę. No trochę będzie się tu działo. Tak to wygląda. Projekt Kwitnące Pola. Dwa takie tematy mam u siebie. Także to idzie na pakę. Przyda się też szpadel. A ta siatka to z takiej drobnej przygody Kuby. No sąsiadowi płot zahaczył opryskiwaczem i była mała regeneracja. Takie wypadki oczywiście się zdarzają. Natomiast można by było oczywiście tutaj wykorzystać ubezpieczenie OC rolników i wszystkie takie tematy, nie wiem, przypaleń, uszkodzeń komuś płotu i tak dalej, z tego zrekompensować. Natomiast wiadomo, no jeżeli chodzi o sąsiadów, każdy tutaj chce, żeby było jak najlepiej. Takie ubezpieczenia raz się ciągną, dwa trzeba samemu to najpierw naprawić, dopiero oddają kasę, więc no najczęściej przy takich tematach jednak sami tutaj walczymy, żeby doprowadzić to do takiego stanu sprzed awarii, sprzed takiego wypadku.
Ale wyskoczyła. Nie widzieliście Ani.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Lecimy na budowę. Pan już chyba pojechał. Generalnie pan od balustrad. Dobra, jedźmy, żeby na nas nie czekał.
Tak, szklane balustrady. Ale szybka ona. Szybka, nie czeka na nic. Na nic. Budowa, aktualne prace. Ania. Hydraulik za chwilę. Później tatuś posadzki. W trakcie zjazd drogi.
Jeszcze zjazd z drogi.
W międzyczasie zaraz jeszcze będzie ocieplenie i elewacja. No trochę będzie się tu działo, ale są ważniejsze sprawy.
I jeszcze balustradę. Jeszcze balustradę.
Słyszycie tego ptaka gdzieś tutaj? Ania ma na punkt...
On jest na górze, ja byłam go, widziałam. On lata sobie po naszym otwartym stryżku.
Ania ma świra na punkcie ptaków. Ogólnie. Tak to można powiedzieć?
Ja bardzo się boję wszystkiego, co ma pióra.
Tak. Jak coś ma pióra, to...
To jest B.
Skakałaś tutaj ostatnio, jak coś wleciało, no.
Ja się bałam, że ty mi go znowu przyniesiesz. Grzesiek ostatnio?
Ale Ania, on po suficie latał, ja go tam taki wysoki nie.
Tutaj ostatnio też tak latał, tak skakałeś, tak skakałeś, aż złapałeś.
<laughs> W kocie stoi, chowa się.
Schowałam się. To będzie lodówka kiedyś.
I pojawiło się wtórne zachwaszczenie, tak to jest z trzema zabiegami w buraku cukrowym. Etykietowo spoko, wszystko gra. Natomiast żeby to w praktyce wykonać przy takiej różnej pogodzie, jaka występuje, gdzie tam te wzrosty się, buraki nie startują od razu, zakrywają międzyrzędzia na razie, tylko wolno, słabo, przymrozki, no i później wychodzą takie efekty. Gdzieś tu gdzieniegdzie jakiś rzepaczek. Oczywiście to są pojedyncze sztuki wystrzelone. Można powiedzieć, że na plon nie będzie to miało żadnego znaczenia. Przy kopaniu też nie powinno. Natomiast sam efekt ekonomiczny wygląda tak, że jeżeli byśmy chcieli tu wjechać i to zwalczać, nawet wcześniej, no to na te kilka sztuk to by się nie opłacało. Jednym słowem, więc też musimy na to patrzeć na swoich polach buraczanych. Także biorę te paliczki z informacją o tej łące. Zobaczcie, tutaj jest 4 metry takiej łąki kwietnej przy burakach. Wbiję informacyjnie, że coś tu się dzieje. Coś tu się dzieje. No te kwiaty będą tak falami tutaj rosły. Chwasty też, chociaż one akurat kwitnąć nie będą, tak jak ta lebioda. Jest słonecznik, widzę. Także falami będą tutaj zakwitać i towarzyszyć naszym pszczołom.
Jakimś muchom. Ania, tu nie pobijesz, bo się rozwali wszystko. Trzeba szpadla użyć. Ale twardo. O kurde. Wbiję sobie.
Jakiś świder by ci się przydał.
No. A to akurat prawda. Ania, zasypuj.
Ja przytrzymam.
Ziemi brakuje.
No, zrób jeszcze tupu, tupu, tupu.
12 seconds later.
Spodnie ci spadną.
Nikt by nie chciał.
No pięknie.
Pięknie. Jeszcze jedno pole.
Szybko, szybko, bo ja głodna jestem.
Ja też.
Grzesiek, ja się dopiero zorientowałam, a to już stoi.
Ania, jestem. Słuchajcie, uwaga. Podaję przepis. Masełko.
Klarowane masełko. Kalafior był wcześniej podgotowany, a później podsmażany.
Kalafiorek podsmażony.
Kalafior z naszego pola.
I na tym bym Ania przepis zakończył.
O,
Ewentualnie trochę soli. I nic więcej nie trzeba. Do szczęścia. Dziękuję.
ale pycha.
No i w sumie, dlaczego jem z patelni, Ania?
Więc nagrajmy to tutaj.
A dlaczego jem z patelni? Dlaczego?
Bo taki głodny jesteś.